Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek Wrestling and Answers. Będąc szczerym, nie planowałem, żeby pomiędzy tym a ostatnim odcinkiem były 2 miesiące przerwy, no ale jakoś tak wyszło, jakoś nie było okazji, no że teraz mam czas, mam chęci, no to odpowiem na pytania, które zadaliście pod ostatnim filmem, no i pod ostatnimi filmami z serii WWE Shortcut. Oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału AttitudePolska, to oczywiście w tym miejscu was do tego zachęcam, no i jeśli film wam się spodobał, no to oczywiście dajcie łapkę w górę, a teraz ja biorę swojego laptopa i zaczynam odpowiadać na pytania. Kiedy następnym razem będzie Wrestling and Answers? Teraz. Co to jest heel, a co to turn, bo nie wiem. Heel to jest zła postać, a turn to jest wtedy, kiedy ktoś zmienia swoją osobowość, w sensie na przykład jest face'em i zmienia się w heela, albo jest heelem i zmienia się w face'a, to wtedy nazywamy to turnem. Czy wolisz Styles jako heel czy face'a? Ja osobiście face, bo to jest mój ulubiony zawodnik. Szczerze mówiąc, to lubię AJ'a zarówno jako face'a, jako heela, ale myślę, że więcej reakcji we mnie wywiera, kiedy jest postacią heelową, co nie zmienia faktu, że postać face'owa również nie jest najgorsza, więc i to, i to jest spoko, ale chyba heel lepszy. Kolejny Wrestling and Answers będzie za miesiąc? <laughs> Za 2 miesiące nawet. Ciekawe, czy No Way Jose wróci do WWE. W sumie tutaj nie było pytania i nie wiem, czy to jest jako pytanie do serii Wrestling and Answers, ale skoro pojawiło się pod tym filmem, no to odpowiem już. Według mnie może się pojawić, bo jest to gwiazda powiedzmy takiej jednej federacji, w sensie WWE, ale jeśli nie będzie, to naprawdę nie będę płakać, ponieważ nigdy No Way Jose nie był jakimś moim ulubionym zawodnikiem albo nic z tych rzeczy, więc myślę, że może być, ale jak już coś, to tylko jako jobber. A jeśli nie będzie, to nie trzeba jakoś płakać. Czy według Ciebie Kane jeszcze zawalczy? Pozdrawiam, również pozdrawiam. Ogólnie jeśli chodzi o Kane'a, to raczej wolałbym, żeby już nie wchodził do ringu. No na przykład pamiętamy ostatni występ właśnie Kane'a podczas Royal Rumble, więc myślę, że takie gościnne występy albo właśnie na Royal Rumble, albo na jakichś galach w Arabii Saudyjskiej. Myślę, że jeszcze Kane może wystąpić w takich galach, ale tak ogólnie na co dzień, czy będzie jeszcze takim full-timerem, no to raczej wątpię, on tam chyba gdzieś tam w polityce się w ogóle miesza, więc nie, pewnie nie ma czasu na World Wrestling Entertainment. Kogo byś dał z WWE do obecnego rosteru NXT z obu płci? Jeśli chodzi o mężczyzn, to raczej Andrade, w ogóle piękna koszuleczka, no bo jest moim ulubionym zawodnikiem, a w main rosterze aktualnie nic nie robi, więc myślę, że przejście do NXT byłoby dla niego bardzo, bardzo dobre. Na przykład mógłby powalczyć o tytuł NXT, nie mówię w tym miejscu, żeby go wygrał, ale coś by z nim było przynajmniej. A jeśli chodzi o kobiety, no to aktualny main rosterowy roster, w ogóle jak to zabrzmiało, kobiecy, jest na tyle słaby, że raczej bym nikogo nie zabierał, ale jeśli już miałbym jedną osobę, to może Peyton Royce albo Carmella. W sensie, no mówię, to bym musiał coś tak naprawdę tak na siłę wymyśleć, no bo raczej większość kobiet jest używane dobrze, a jak jest używane gorzej, no to dlatego, że nie zasługują na tak wysoki poziom. Oglądam wrestling od niedawna i nie rozumiem kilku stypulacji. Jaka jest różnica pomiędzy No Holds Barred, Extreme Rules i Street Fights? Chyba tylko nazwa i czasami w Street Fight, szczególnie w Chicago Street Fight, walczą w jeansach, ale ogólnie jeśli chodzi o jakby same zasady walki, to raczej mało się one różnią. Extreme Rules zwykle jest na Extreme Rules, No Holds Barred, no to No Holds Barred po prostu walka bez dyskwalifikacji, albo po prostu No Disqualification, A Street Fight, no to nie wiem, częściej walą się śmietnikami albo nie wiem, walczą w jeansach, ale tak to raczej dużo się tym nie różni. Czy zamierzasz wziąć jeszcze kogoś do robienia shortcut do AEW? Ogólnie robiłem rekrutację jakieś 3-4 tygodnie temu, no i wtedy zgłosiło się kilka osób, ale tylko do NXT, jeśli chodzi o AEW, to nie było chętnych, a sam nie będę nagrywać o AEW, bo po pierwsze nie mam na tyle dużo czasu, a po drugie sam środowej tygodniówki właśnie od All Elite Wrestling nie oglądam, tyle tylko co jakieś pay-per-view albo jakieś mocniejsze tygodniówki typu Winter is Coming, czy tam co oni tam mieli. Pytanie do Wrestling and... O Boże święty, jakie to jest długie. Chwila, dajcie mi chwilę, to przeczytam to sam. Dobra, w pytaniu ogólnie chodziło o to, czy chciałbym zobaczyć na WrestleMania Alexa Bliss kontra Randy Orton. Jeśli miałby nie wracać Fiend, to w sumie dlaczego nie? No ale jeśli jest plan, że Bray Wyatt jednak wystąpi na WrestleMania, to o wiele, wiele bardziej wolałbym, żeby to właśnie The Fiend zawalczył z Randy Ortonem, na przykład w Firefly Funhouse meczu. Już nie raz, nie dwa razy mówiłem, że Firefly Funhouse match pomiędzy Fiendem a Johnem Ceną był jednym z moich ulubionych pojedynków, chociaż to w sumie nie był pojedynek, bardziej był to segment, ale on był taki zarąbisty, więc na przykład takie coś z Randy Ortonem również bardzo chętnie bym zobaczył, więc w sumie no tak trochę odeszłem od pytania, ale no chciałbym to zobaczyć, ale nie tak bardzo jak Fiend kontra Randy Orton. Czy Lesnar i Cena mogą powrócić Road to WrestleMania albo na WrestleMania? Powiem tak, oni się nazywają Brock Lesnar i John Cena. Oni mogą powrócić dokładnie w każdym momencie, a szczególnie w drodze do WrestleMania. Nie jestem tylko co do końca przekonany, czy na pewno to się wydarzy w tym roku, jednak jest sporo pogłosek, jakoby na przykład Lashley miałby się zmierzyć z Brockiem Lesnarem o pas WWE albo w Triple Threat meczu razem z Drew McIntyrem. Czy tak będzie na 100%? Nie jestem pewien, ponieważ myślę, że gdyby Brock miałby się pojawić, to już by się pojawił, no ale jak będzie tak naprawdę, no to dowiemy się na samej WrestleMania 37. Co myślisz o tym, jakby WWE dało na Fastlane Matt Riddle kontra Drew kontra John Morrison? Ja rozumiem, że Drew McIntyre ostatnio przegrał tytuł WWE, ale od razu jakby nie dawajmy go do obrazka tytułu United States. Drew McIntyre przez ostatni rok był jednym z najlepszych rzeczy na całym Monday Night Raw i myślę, że dawanie go od razu do stypulacji, w sensie do pojedynku o tytuł United States, nie byłoby najlepsze. Ja rozumiem, że Drew to chyba do Grand Slam Championa brakuje mu właśnie tytułu United States. Myślę, że w przyszłym roku uda mu się zdobyć w sensie ten tytuł, ale czy będzie to na drodze do WrestleMania? Wątpię. Myślę, że dla Drew planują o wiele więcej na samą WrestleMania. Czy według Ciebie Roman Reigns straci pas w najbliższym czasie? I don't really think so. W sensie on jest takim zarąbistym mistrzem, że według mnie głupotą byłoby jakby branie od niego tytułu Universal. No ale to jest WWE, oni tak naprawdę mogą zrobić wszystko. Czy chciałbyś zobaczyć Roman Reigns kontra The Rock, gdzie nagle się wtrąca Cena i Roman Reigns vs The Rock vs Cena i na WrestleMania Cena vs The Rock bez dyskwalifikacji i pod koniec walki wchodzi Roman Reigns, wykonuje spear i niszczy wszystkich, odzyskuje pas? O kurde, to jest dopiero fantasy booking, w ogóle nie wiem, co ty gościu brałeś, bo to było naprawdę bardzo, bardzo mocne, ale nie, raczej takiego czegoś nie widzę. Dobra, teraz seria pytań, więc będę odpowiadać szybko. Czy myślisz, że Bobby zdobędzie tytuł WWE? Tak. Czy podoba Ci się prowadzenie postaci Bigiego?
Myślę, że mogło być lepiej, ale patrząc na to, jak WWE potrafi spieprzyć niektóre postacie, to myślę, że nie warto narzekać. Czy myślisz, że Daniel Bryan zdobędzie coś jeszcze w WWE? Tam coś kojarzę, że jego kontrakt kończy się w okolicach jesieni i myślę, że do tego czasu na spokojnie jeszcze uda mu się zdobyć jego ostatnie mistrzostwo, na przykład jakiś tag team albo jakieś interkontynentalne. Nie mówię, że byłby to tytuł WWE albo Universal, ale myślę, że jest on na tyle dużą legendą całego WWE, że warto byłoby go uhonorować na sam koniec jego kariery. Co z Sin Carą? Nie mam zielonego pojęcia. Co z Alberto Del Rio? Chyba siedzi w więzieniu za gwałt, ale no lepiej o nim nie mówić, powiem tak, lepiej o nim nie mówić i mniej tym lepiej. Chciałbyś zobaczyć walkę na WrestleMania Lesnar kontra Strowman kontra McIntyre kontra Lashley o WWE Championship? Według mnie trochę za bardzo przekombinowane. Znaczy ja o wiele bardziej wolę, kiedy pojedynki na WrestleMania są takie singlowe, a takie wieloosobowe są na przykład o tytuły tag team albo tytuły midcardowe, no bo jednak ta walka o najważniejszy tytuł powinna być tym najważniejszym, ta dwójka największych z zeszłego roku, albo na przykład ze zwycięzcą Royal Rumble i coś w tym stylu, ponieważ no pamiętamy na przykład walkę na WrestleMania 2000 The Rock kontra Mick Foley kontra Big Show kontra Triple H. No i widzicie, był Fatal 4-Way w main evencie WrestleMania i czy ktokolwiek tak o nim mówi, że był taki niesamowity? Nie, nikt o tym nie mówi, ponieważ aż tak bardzo niesamowity nie był. Jak myślisz, kto wygra pojedynek na WrestleMania, Edge czy Reigns? O ile w ogóle dojdzie do tego pojedynku, ponieważ mówi się, że na przykład Daniel Bryan pokona Romana Reignsa na Fastlane, w co oczywiście wątpię, ale jeśli miałaby być walka Edge kontra Roman Reigns, to zdecydowanie bardziej wolałbym Romana Reignsa. Jak myślisz, kto będzie następnym pretendentem do Zigglera i Roode'a? W sensie, oni są mistrzami na SmackDown, a tam nie ma zbyt dużo tag teamów. W sumie na Raw też nie ma dużo tag teamów, ale na SmackDown jeszcze mniej jest. Więc będą to albo The Street Profits, albo będzie to Otis i Chad Gable, ewentualnie Mysterio, ale aktualnie oni przegrywają wszystko w sensie Dominic i Rey, więc bardziej bym patrzył, tak najbardziej to chyba Street Profits. No i ostatnie pytanie dzisiejszego odcinka. Jakie dalsze plany związane z kanałem? Powiem tak, z mojej strony do WrestleMania 37 za dużo się nie zmieni i tutaj dam taki malutki spoiler, jeszcze w przyszłości nagram o tym odcinek, ale po WrestleMania zrobię sobie przerwę tak z półtora miesiąca, pewnie większość z was wie, ale w tym roku piszę maturę i chcę ten ostatni miesiąc tak się na 100% skupić, więc tak powiedzmy to chyba WrestleMania jest 11 kwietnia, czyli od 11 kwietnia tak gdzieś do połowy maja robię sobie przerwę i niestety nie będzie odcinków na tym kanale, ale kiedy wrócę tam właśnie powiedzmy 18-19 maja, no to jakby zaczniemy z kopyta i będę nagrywać i mam nadzieję, że podczas tej przerwy wpadnę na jakieś nowe sposoby nagrywania odcinków, jakieś nowe serie, ale oczywiście to się zobaczy. No i to było na tyle. Zakończamy odcinek, zakończamy. Tak, kończymy odcinek Wrestling and Answers. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie na nasze wszystkie grupki, strony i cokolwiek my tam mamy w opisie. Mówi do was Lesiu z AttitudePolska. Lajkujcie, subskrybujcie i słyszymy się już wkrótce. Cześć!